Witam wszystkich moich fanów na moim wideoblogu ponownie. Dziękuję wam wszystkim za tyle odwiedzin i liczne komentarze. A teraz przejdźmy do pytań, których sam ja nie widziałem, a które wy napisaliście, napisaliście do mnie w tym czasie. Pytanie numer pierwsze od Cristiano Ronaldo, znanym mi człowiekiem. Kides. Opowiedz, jak to było, że ugryzł się pies i podobno tak dlatego nie wyraźnie mówisz. Otóż Cristiano Ronaldo tak nie było. Fakt, że to był głupi mój wypadek, że mam teraz bliznę na wardze, ale dostał ten pies przed siatką w łeb i zdechł. Kolejne pytanie od Papi! Nie, nie. Ile kasy splądrowujesz księdzu w niedzielę? Otóż, drogi papi, to jest bardzo niedobre kłamstwo. To, to teraz takie pytanie. To jest bardzo niedobre. Tak. Ja jestem uczciwym Polakiem. Pytanie, kolejne pytanie od Króla, od Gruchawki. Dlaczego tak słabo narąbałeś Sonię? Odpowiadam ci, panie Gruchawka. Dlatego to była moja samoobrona, gdyż on pierwszy zaczął, a, a wtedy poszły moje młoty w ruch. No i tak się skończyło. Policją i nieprzyjemną sprawą. Dlatego idźcie do nauczycieli. Przedtem. Kolejne pytanie. Abra. Czy to prawda, że w dzieciństwie zgwałcili cię wiewiórki? Otóż, Abra. Nieprawda. Jest to wielka historia.
Jest to bardzo nielicha historia, którą by można zrealizować jako komiks. Wymyślona przez dwie lub trzy osoby. Ale to jest bajer. Kolejne pytanie. Od Candy. Dlaczego nie nie rymuje się ze słowem fiolet? Ponieważ jest to by, by było nielogiczne. Candy. Pytanie numer któreś tam. Co bardziej niszczy włosy? Suszarka czy prostownica? Oczywiście jedno i drugie niszczy włosy, a najbardziej co, ja, dlaczego? Powiem wam tak, nie, wszystko niszczy włosy. Suszarka, lokówka, wszyściuteńko. A najbardziej farba do włosów. Pytanie kolejne od Leo. Czy możesz opowiedzieć o doświadczeniach związanych ze sztukami walki? Otóż Leo, ja trenuję sztuki walki, a dokładnie M M A, od, dopiero od trzech miesięcy. Bardzo się można dużo nauczyć i nawet samoobroną. Samą, samoobrona, kontra i atak. To są trzy, ale trzeba to robić codziennie. Następne pytanie od Candy. Jak zapobiec globalnemu ociepleniu? Otóż, droga Candy, trzeba mniej jeździć samochodem, a więcej rowerem. To się dotyczy wielkich miast. Tak. Następne pytanie od Amanda. Co porabiasz codziennie? Otóż, droga Amando, Mój dzień wygląda tak. Idę do szkoły, po szkole jest obiad, po obiedzie chodzę do szkoły, robię lekcje, później jakieś zainteresowania, a później trening sztuk walki, tak zwane M M A. A później wracam do domu, uczę się i idę spać. Taki to jest mój napięty grafik. Codziennie. Nie polecam wam tego. Kolejne pytanie od Asia. <laughs> Jest to klucz programu. Od Asia. Dlaczego mnie, <laughs> dlaczego mnie nie pozdrowiłeś? Otóż, droga Asiu, może dzisiaj cię pozdrowię. Kolejne pytanie. To chyba już chyba ostatnie. Od Maxi Gubin. Chodzą pogłoski, że to ty jesteś gwałcicielem z Zielonej Góry. Czy to prawda? Otóż, mój droga Maxi z Gubina, mówię ci tak, to nieprawda. Może to ktoś inny, może to, może to jest, to jest na pewno prawda, ale na pewno to nie ja. Gdyż ja tutaj byłem, jestem i będę. Patrzę do koperty. Zero pytań. Koniec pytań. Dziękuję Wam za te wszystkie pytania. Proszę o następne pytania. I chciałbym przejść do pozdrowień. Pozdrawiam moich najlepszych fanów, kumpli z trzeciej A i trzeciej B, zwłaszcza Fabiana Gawina, Przemka Nowaka, Dawida B, a naj, najbardziej kilka dziewczyn. Asię S, Natalkę S, Klaudię B i Kasię H. Zachęcam Was, moi drodzy fani, do oglądania najnowszych odcinków pod tytułem Kides Video Blog Show. Dziękuję Wam wszystkim.